Dzień dobry, jest nam niezmiernie miło wspólnie z Anią Smelkowską, Magdaleną Roszak, Karoliną Szczeszek czy Basią Purandare, nie widzę, reprezentować trochę szerszy zespół Uniwersytetu Medycznego i podzielić się z Państwem opiniami naszych studentów na temat treści interaktywnych, nowoczesnych w kształceniu medycznym. Jeśli chodzi o nauczanie u nas na naszym uniwersytecie i podejście studentów do uczenia się, z obserwacji raczej wydaje mi się, że cały czas to podejście tradycyjne występuje z wykorzystaniem książek, e-booków czy wykładów.
Każdy mięsień szkieletowy poprzecznie prążkowany zbudowany jest z pęczków włókien mięśniowych, które otoczone są wspólną warstwą tkanki łącznej, tak zwaną namięsną, po łacinie epimysium.
Natomiast rzeczywiście powinniśmy się zastanowić, czy w związku z postępem technologii i podejściem dzisiejszego studenta, współczesnego studenta, nie powinno się jakby bardziej w kierunku tym interaktywnym, współczesnym, nowoczesnym, czyli z wykorzystaniem multimediów pracować. Niektórzy z Państwa oczywiście może znacie pewne materiały, e-zasoby, które nasz zespół Uniwersytetu Medycznego z Politechniką Łódzką stworzyliśmy w ubiegłych latach. Tak zwane e-zasoby, czyli interaktywne materiały, za chwilę Państwu taką pigułkę pokażemy. Stworzyliśmy dla 6 zawodów, może bardziej precyzyjnie dla 6 kierunków kształcenia zawodowego dla studentów czy uczniów tak naprawdę szkół policealnych. I różnego rodzaju materiały stworzyliśmy, bardzo nowoczesne, interaktywne, które można wykorzystywać i są dostępne na platformie edukacyjnej.
W ramach tego projektu realizowaliśmy tak naprawdę różne materiały multimedialne, od takich, myślę, prostych, bardzo dobrze pewnie znanych, jak e-booki, audiobooki, galerie zdjęć, ale też realizowaliśmy takie bardziej już zaawansowane, bardziej skomplikowane. Były to różnego typu gry, wirtualne wycieczki, czy też wirtualne laboratoria, ale również symulatory. I teraz chcieliśmy Państwu zaprezentować taką właśnie pigułeczkę, abyśmy mogli troszkę też tak Państwa wprowadzić.
Tu mamy wirtualną wycieczkę, możemy sobie zobaczyć jedno z miejsc w aptece szpitalnej, trudno dostępne, gdzie przygotowywujemy już tutaj specjalistyczne leki, galeria zdjęć.
Kapsułki to stała, dawkowana postać leku przeznaczona do stosowania doustnego lub rzadziej dopochwowego i doodbytniczego.
Kalibracja pH-metru. Jeżeli nie podano inaczej, wszystkie pomiary wykonuje się w tej samej temperaturze, w której wykonano kalibrację, zwykle od 20 do 25 stopni Celsjusza. Kalibrację wykonuje się z użyciem co najmniej dwóch roztworów buforowych, które dobiera się w taki sposób, aby wartość mierzona znajdowała się pomiędzy wartościami pH roztworów buforowych. Używając klucza heksagonalnego poluzować układ pomiarowy. Ustawić śrubę mikrometryczną w pozycji 0. Opuścić głowicę pomiarową za pomocą dźwigni. Ustawić manometr w pozycji 0. Dokręcić układ pomiarowy.
Tu widzimy dokumentację interaktywną. I po realizacji tego projektu, ponieważ były to materiały dedykowane dla wybranych zawodów medycznych, natomiast dla...
Bardzo się cieszę z zakończenia zasadniczej części projektu, którego koordynatorem na naszym uniwersytecie była pani doktor habilitowana Magdalena Roszak.
Co musisz, Przemek, wyłączyć, bo się YouTube włączył, wiesz?
To ważny projekt edukacyjny.
Ponieważ były to materiały multimedialne, które były stworzone dla kształcenia policealnego, my po realizacji tego projektu postanowiliśmy przeprowadzić badania wśród już naszych studentów różnych kierunków medycznych, aby odpowiedzieć sobie tak naprawdę na pytanie.
Ważny z tego powodu, że dzielimy się z otaczającym nas społeczeństwem.
Po pierwsze, chcieliśmy poznać ich opinię, ich taką ocenę materiałów, które stworzyliśmy, oraz byliśmy bardzo ciekawi, jaka jest ich opinia na temat możliwości wykorzystania, wprowadzenia czy też wykorzystania bardzo podobnych materiałów multimedialnych, ale już właśnie w kształceniu na poziomie akademickim w różnych zawodach medycznych. I takie badania wśród naszych studentów przeprowadziliśmy. Nasza grupa liczyła 144 osoby, średnia wieku to było 22 lata, w większości były to kobiety, natomiast wynika to też z faktu, że w ogóle na studiach medycznych na różnych kierunkach jednak panie dominują.
Jeżeli chodzi o podział, z jakich kierunków nasi studenci byli, to byli to studenci farmacji, kierunku lekarskiego, pielęgniarstwa, terapii zajęciowej, ratownictwa medycznego, elektroradiologii oraz fizjoterapii. Większość naszych studentów deklarowało, że wcześniej nie mieli doświadczenia w procesie kształcenia z tego typu materiałami multimedialnymi. Studenci wskazywali, że w procesie uczenia korzystali z bardzo takich prostych narzędzi, czyli zajęcia prowadzone przez Zoom, Teams, różnego typu zadania takie sprawdzające, czy też odsłuchiwali nagrane wykłady, czyli taka bardzo, bardzo prosta forma.
Zapytaliśmy naszych studentów również, w jaki sposób oceniają sprawy techniczne, merytoryczne tej platformy. Ta platforma jest dosyć rozbudowana. Jeśli Państwo wejdziecie na tą zintegrowaną platformę edukacyjną, możecie spojrzeć. Jeśli chodzi o aspekt techniczny, no chociażby wyszukiwanie informacji, treści po słowach kluczowych było oceniane na poziomie około 69%. Tutaj studenci nasi odpowiadali, że bardzo łatwe i łatwo wyszukiwano pewne słowa kluczowe. Inny aspekt techniczny dotyczył m.in. nawigacji, poruszania się po tej platformie, przechodzenia z jednych multimediów do drugich, czy do obudowy dydaktycznej i oceniono akurat ten aspekt techniczny na poziomie 80, prawie 2%. Pod względem merytorycznym oczywiście te multimedia były tworzone przez ekspertów, metodyków, nauczycieli zawodowych, więc te materiały były dosyć rozbudowane i nasi studenci ocenili treści merytoryczne, informacje no, na poziomie 82%, czyli dosyć wysoko. Oceniali jako idealne, wystarczające. Natomiast czy to jest wiarygodne źródło informacji? Również około 90, no prawie 100% oceniano, że rzeczywiście tak, że warto byłoby z takich materiałów korzystać. Podkreślę oczywiście, przypomnę, że te materiały były tworzone dla studentów, przepraszam, uczniów szkół policealnych. I ostatni aspekt, jeśli chodzi o motywację do nauki, rzeczywiście nasi studenci oceniali rzeczywiście, że można te materiały wykorzystywać i które motywowały ich do poszukiwania więcej informacji na dany temat i całościowo 87% wszystkich studentów oceniało nawet całkiem wysoko te materiały.
Zapytaliśmy naszych studentów o ich opinię na temat zalet materiałów, które stworzyliśmy. Było to pytanie wielokrotnego wyboru. Każdy student mógł wskazać maksymalnie 11 zalet. Te zalety były podane w formie pytań zamkniętych. I średnio nasi studenci podawali 5 zalet i najczęściej pojawiały się takie odpowiedzi wśród naszych studentów, że w ich opinii te materiały przede wszystkim dają im możliwość uczenia się w dowolnym czasie, w czasie, kiedy oni sami o tym będą decydować. Oczywiście na drugim miejscu pojawiła się możliwość wielokrotnej pracy z danym materiałem, możliwość wielokrotnego powrotu, odtwarzania, o czym oni sami oczywiście decydują. I też myślę, że dosyć ciekawe w opinii naszych studentów te materiały dawały im możliwość sprawdzenia siebie, tego ich poziomu nauki. Oczywiście zapytaliśmy ich też o wady w ich opinii. Tutaj również było to pytanie wielokrotnego wyboru, podobnie jak w przypadku zalet, każdy student mógł wskazać maksymalnie 11 wad, również te wady były to pytania zamknięte. I tutaj średnio nasi studenci wskazywali dwie wady i za wadę, która pojawiała się w odpowiedziach najczęściej, ta wada była związana z brakiem możliwości konsultacji w trakcie korzystania z tych materiałów z nauczycielem. Również byliśmy bardzo ciekawi w opinii naszych studentów, z czego oni w swoim procesie kształcenia, z jakich materiałów, z jakich multimediów oni najchętniej korzystaliby. I proszę zobaczyć, że w opinii naszych studentów najchętniej korzystaliby z symulatorów, z map myśli czy z filmów instruktażowych. Natomiast odpowiedzi, które pojawiały się najrzadziej, była to dokumentacja interaktywna, SBL czy sekwencja filmowa.
Proszę Państwa, i oczywiście nie możemy, musimy Państwu kilka słów o wnioskach. To znaczy to, co przedstawili koledzy, jest to w ogóle pilot study naszych badań, stąd też widzieli Państwo informacje związane ze statystyką opisową, czyli ile, gdzie i jak. Natomiast wnioski, zadaliśmy sobie kilka pytań na temat Korelacji pomiędzy danymi zmiennymi. Oczywiście nasz kwestionariusz był duży, rozbudowany, pokazujemy Państwu tylko fragment. No i proszę Państwa, pierwsze co, to trzeba spojrzeć, z kim mamy do czynienia, kto jest odbiorcą naszej wiedzy. I tutaj, proszę Państwa, nasze analizy powiedziały, że oczywiście wcześniejsze doświadczenia związane z pracą z multimediami mają istotny wpływ na to, czy jak oceniamy e-learning, szeroko mówiąc, i czy chętnie będziemy korzystać z tego typu zasobów. Proszę Państwa, też należy pamiętać, że większa motywacja do nauki powoduje, że spojrzenie na takiego typu zasoby i narzędzia jest dużo wyższe. Także to jest to, z kim mamy do czynienia, czyli wejście. Proszę Państwa, spójrzmy teraz na drugie nasze wnioski związane z zainteresowaniem zagadnieniem, które wykładamy. Proszę Państwa, co powoduje na to zainteresowanie w procesie e-kształcenia? Oczywiście dobry content merytoryczny, tak mówią nasi studenci medycyny. Co pod tym rozumiemy? Oczywiście autoryzowane treści, recenzowane, o czym tutaj koleżanka przed chwileczką z AGH również mówiła. Proszę Państwa, o zrozumiałe, jasne treści przekazane przez ekspertów, no i oczywiście odpowiednia szczegółowość, nie nadmiar i nie zbyt ogólny poziom zainteresowania. Proszę Państwa, przejdźmy, oj, tutaj coś. Proszę Państwa, ostatnie wnioski. Myśmy pytali studentów, czy oni chcą tego typu inwestycji w interaktywność i multimedia na poziomie akademickim. Oni powiedzieli oczywiście, chcemy, ale chcemy odpowiednio dopasowanych zasobów do mojego kierunku. Proszę Państwa, proszę też zwrócić uwagę na pierwszy wiersz, gdzie w opinii studentów odpowiednio dostosowane materiały multimedialne ich zdaniem na pewno zwiększą efektywność kształcenia na zajęciach. I to jest bardzo ważne. Widzą Państwo współczynnik korelacji prawie 0,7. Proszę Państwa, czyli tego chcemy. Chcemy, ale musimy to dopasować do naszego kierunku. Proszę Państwa, no i myślę podsumowanie naszej pracy. To, co koledzy powiedzieli, to jest realizacja trzyletniego projektu unijnego, który jest materiałem ogólnopolskim w zakresie branży medycznej. Proszę Państwa, co jest najbardziej istotne? To jest metodyka pracy, czyli my dokładnie musimy znać typy multimediów. U nas było to 17 typów, nie wszystkie pokazaliśmy Państwu. Czyli musimy być biegli w znajomości, jeśli chcemy proponować tego typu edukację. A co za tym idzie? Szkolenia. Szkolenia, które wprowadzą naszych nauczycieli w tematykę i metodykę pracy e-learningowej. Jakie dostaniemy z tego profity? Oczywiście efektywność kształcenia, będziemy innowacyjni, będziemy konkurencyjni z innymi uczelniami. Nasi studenci przyjdą do Poznania, nie pojadą studiować do Berlina, przecież tylko 3 godziny. No i proszę Państwa, potrzebujemy na to finansowania, granty.
Proszę Państwa, granty i najlepiej granty, tak jak my mieliśmy grant na zamówienie Ministerstwa Edukacji tworzony z ekspertami. Oczywiście multimedia zaawansowane, symulatory, gry instruktażowe, czy wirtualna rzeczywistość, tak? Proszę Państwa, to wszystko kosztuje, wszyscy o tym dobrze wiemy i robienie tego indywidualnie przez każdą uczelnię nie ma sensu, nikogo na to nie stać. Dlatego ogólnouczelniane zasoby autoryzowane, standaryzowane są dobrym rozwiązaniem w materiałach, z których może korzystać każda uczelnia medyczna. I tak było w tym wypadku. No i proszę Państwa, nie da się realizować tego typu zagadnień bez współpracy interdyscyplinarnej. My w trójkę reprezentujemy matematyka, pielęgniarstwo, fizjoterapia, terapia zajęciowa, edukacja medyczna Karolina. Cały nasz zespół to specjaliści z danej branży, którzy ze sobą współpracują. Sukces dzisiaj to tylko współpraca interdyscyplinarna. Dziękuję bardzo.